Jeśli wejdziesz w 2026 rok dokładnie tak samo, jak wchodziłeś w poprzednie lata, to mam dla ciebie złą wiadomość. Nic się nie zmieni. Nie dlatego, że jesteś słaby, nie dlatego, że nie masz potencjału, tylko dlatego, że robisz to samo. Większość ludzi myśli, że nowy rok coś zmienia. Data w kalendarzu, nowa liczba, nowa energia to kłamstwo. 2026 rok nie ma żadnej mocy. Nie niesie żadnej motywacji, nie daje żadnego bonusu startowego. Jedyną rzeczą, która może zmienić 2026 rok, jesteś ty. I to tylko pod jednym warunkiem, że wejdziesz w niego jako ktoś inny, niż byłeś do tej pory. Zatrzymaj się na chwilę i odpowiedz sobie szczerze. Ile razy już to słyszałeś? Ile razy już obiecywałeś sobie, że od tego roku będzie inaczej? Styczeń, kilka dni entuzjazmu, kilka postanowień, kilka ambitnych myśli, a potem wszystko wraca do normy. Dlaczego? Bo próbujesz zmienić efekty zamiast zmienić przyczynę, bo walczysz o motywację zamiast zbudować system, bo chcesz nowych rezultatów, pozostając tą samą osobą. I właśnie od tego musimy zacząć, jeśli 2026 ma być inny. Prawda jest brutalna, ale wyzwalająca. Nie osiągasz celów. Ty stajesz się kimś. Człowiek, którym jesteś, produkuje życie, które masz. Twoje myśli, twoje decyzje, twoje nawyki. One nie są przypadkowe. One wynikają z twojej tożsamości. Jeśli wchodzisz w nowy rok jako ta sama osoba, z tymi samymi standardami, z tym samym podejściem, to możesz zapisać sobie wszystkie cele świata. I tak ich nie zrealizujesz. Dlatego zapomnij na chwilę o celach. Naprawdę. Zapomnij o listach postanowień. Zapomnij o wielkich planach. Zamiast tego zadaj sobie jedno pytanie. Kim muszę się stać, żeby takie życie było dla mnie naturalne? Nie co chcę osiągnąć, tylko kim muszę być. Bo cele są czymś, co chcesz mieć. Tożsamość jest kimś, kim jesteś. I tu pojawia się pierwsza pułapka, w którą wpada prawie każdy. Ludzie mówią, chcę być zdyscyplinowany, ale żyją tak, jakby dyscyplina była czymś opcjonalnym. Ludzie mówią, chcę się rozwijać, ale ich codzienność nie zawiera żadnego rozwoju. Ludzie mówią, chcę zmiany, ale nie zmieniają niczego, co jest niewygodne. Jeśli chcesz innego 2026 roku, musisz przestać mówić o zmianie. Musisz zacząć ją ucieleśniać. I teraz kluczowa rzecz, której nikt ci nie mówi. Zmiana nie zaczyna się od wielkich ruchów. Zmiana zaczyna się od standardów. Standard to nie cel. Standard to coś, czego nie negocjujesz. Nie pytasz siebie, czy ci się chce. Nie zastanawiasz się, czy masz motywację. Po prostu wiesz, że tak się zachowujesz, bo to jest standard osoby, którą jesteś. Osoba, która szanuje siebie, nie zastanawia się, czy dbać o swoje ciało.
Osoba, która chce kontroli nad swoim życiem, nie negocjuje z chaosem. Osoba, która chce wzrostu, nie odkłada rozwoju na jutro. I teraz zatrzymaj się, bo tu większość ludzi odpada. Bo standardy są niewygodne. Standardy wymagają konsekwencji. Standardy obnażają twoje wymówki. Dlatego ludzie wolą cele. Cele można przesunąć. Standardów nie. Jeśli wchodzisz w 2026 rok bez jednego konkretnego standardu, to wchodzisz tam bez kręgosłupa. I właśnie dlatego kolejny fragment jest kluczowy. Nie potrzebujesz 10 zmian. Nie potrzebujesz rewolucji. Nie potrzebujesz idealnego planu. Potrzebujesz jednej decyzji, której nie da się cofnąć. Decyzji, która zmienia trajektorię. Decyzji, po której nie możesz już udawać, że nie wiesz. Bo są decyzje, które nic nie kosztują. I są decyzje, które zmieniają to, kim jesteś. Większość ludzi nigdy nie podejmuje tej drugiej. I dlatego za chwilę powiem ci coś, co może sprawić, że poczujesz dyskomfort. Ale jeśli to zrozumiesz, 2026 naprawdę może być inny. Jedna decyzja. Nie plan, nie lista celów. Jedna decyzja, po której nie możesz już wrócić do starej wersji siebie. Większość ludzi podejmuje decyzję na próbę. Spróbuje wstawać wcześniej, spróbuje być bardziej zdyscyplinowany, spróbuje się rozwijać. Problem w tym, że wszystko, co jest na próbę, jest opcjonalne, a to, co jest opcjonalne, prędzej czy później zostaje porzucone. Decyzja, która zmienia życie, nie brzmi postaram się. Ona brzmi od teraz tak robię, bez dyskusji. I teraz ważna rzecz. Nie chodzi o to, żebyś narzucił sobie coś nierealnego. Chodzi o to, żebyś wybrał jedną rzecz, która staje się twoim nowym standardem. Jedną. Dlaczego jedną? Bo jedna decyzja pociąga za sobą kolejne. Jedna zmiana tożsamości zmienia dziesiątki zachowań. Ale żeby to zadziałało, musisz zrozumieć coś jeszcze. Silna wola nie działa. To nie jest slogan, to fakt. Jeśli opierasz swoje życie na silnej woli, to już przegrałeś. Silna wola jest zmienna, jest zależna od emocji, od zmęczenia, od stresu, a życie nigdy nie jest idealne. Dlatego ludzie, którzy faktycznie się zmieniają, nie polegają na silnej woli. Oni projektują środowisko. Zadaj sobie pytanie. Czy twoje otoczenie wspiera wersję ciebie, którą chcesz być w 2026? Czy raczej ciągnie cię w starą stronę? Twoje środowisko to nie tylko miejsce, w którym żyjesz. To ludzie, z którymi rozmawiasz, treści, które konsumujesz, rzeczy, które masz pod ręką. Jeśli chcesz innego życia, ale twoje środowisko pozostaje takie samo, to walczysz z prądem. I teraz kluczowy moment. Nie musisz mieć ogromnej motywacji. Musisz mieć niskie tarcie do dobrych zachowań i wysokie tarcie do złych. Jeśli chcesz się rozwijać, ale najłatwiejszą rzeczą w twoim dniu jest bezmyślne scrollowanie, to zgadnij, co wygrasz. Jeśli chcesz być zdyscyplinowany, ale chaos jest twoim domyślnym stanem, to zgadnij, co wróci. Ludzie, którzy wygrywają, nie są silniejsi od ciebie. Oni po prostu usunęli decyzje, które ich sabotowały. I tu dochodzimy do czegoś, co może wydawać się zbyt proste, żeby działało. 15 minut dziennie. Nie godzina. Nie 3.
15 minut, ale pod jednym warunkiem. Codziennie, bez negocjacji. 15 minut dziennie to nie jest strategia na szybki efekt. To strategia na zmianę tożsamości. Bo po miesiącu zaczynasz myśleć o sobie inaczej. Po 3 miesiącach zaczynasz się zachowywać inaczej. Po roku nie poznajesz siebie. I teraz najważniejsze pytanie tego odcinka. Na co poświęcisz te 15 minut w 2026 roku? Nie odpowiadaj szybko, bo to pytanie nie dotyczy czasu, dotyczy kierunku. Jeśli każdego dnia robisz choć jedną rzecz, która przybliża cię do wersji siebie, którą szanujesz, to nie potrzebujesz motywacji, nie potrzebujesz inspiracji, nie potrzebujesz idealnych warunków, potrzebujesz tylko decyzji, że tego nie negocjujesz. I teraz spójrzmy prawdzie w oczy. Za 12 miesięcy będziesz albo dumny z siebie, albo sfrustrowany. Nie przez los, nie przez innych ludzi, tylko przez decyzje, które podejmujesz codziennie. 2026 rok i tak nadejdzie. Pytanie brzmi, czy ty do niego dojrzysz? I teraz chcę, żebyś zrobił coś konkretnego. Nie jutro, nie w nowym roku, dziś. Zapisz jeden standard, jedno zdanie, jedną zasadę, według której będziesz żył w 2026. Nie postaram się, nie chciałbym, tylko od teraz tak robię. Bo jeśli nie zrobisz tego teraz, to nic się nie zmieni. A jeśli to zrobisz, ten moment może być początkiem zupełnie innego życia. 2026 nie zmieni cię, ale ty możesz zmienić 2026. Jest jeszcze jedna rzecz, o której musimy powiedzieć wprost. Coś, co większość ludzi ignoruje, bo jest niewygodne. Zmiana nie boli na początku, boli później. Na początku czujesz entuzjazm, poczucie nowego startu, energię decyzji, ale potem przychodzi codzienność, rutyna, zmęczenie, brak natychmiastowych efektów i właśnie tam większość ludzi odpada. Nie dlatego, że nie potrafią, tylko dlatego, że nie byli gotowi na ciszę. Bo prawdziwa zmiana jest cicha, nie daje fajerwerków, nie daje oklasków, nie daje natychmiastowej nagrody, daje coś znacznie trudniejszego, poczucie, że robisz to sam, bez potwierdzenia. I tu pojawia się moment, który definiuje wszystko. Moment, w którym nikt nie patrzy. Moment, w którym nie ma motywacji. Moment, w którym możesz wrócić do starego życia. To właśnie wtedy decyduje się, kim jesteś. Ludzie myślą, że zmiana to wielkie wydarzenie, że kiedyś nadejdzie dzień, w którym poczują się gotowi. Ten dzień nigdy nie nadejdzie. Gotowość nie poprzedza działania. Gotowość jest jego skutkiem. Najpierw robisz, potem zaczynasz wierzyć, potem zaczynasz ufać sobie. Dlatego nie czekaj na idealny moment, nie czekaj na nowy tydzień, nie czekaj na styczeń. Jeśli słuchasz tego teraz, to znaczy, że to jest twój moment. Nie dlatego, że jest wygodny, tylko dlatego, że jest prawdziwy. I teraz spójrzmy jeszcze raz na 2026 rok. Nie jak na cel, nie jak na marzenie, ale jak na konsekwencje.
2026 będzie wynikiem tego, co robisz dziś, tego, co tolerujesz, tego, na co się zgadzasz. Każdy dzień jest głosem oddanym na wersję ciebie, którą tworzysz. Niektóre głosy są ciche, ale one się sumują. I teraz najważniejsze zdanie tego odcinka. Nie potrzebujesz wiary w siebie, potrzebujesz dowodów, a dowody buduje się działaniem. Małym, codziennym, konsekwentnym. Jeśli chcesz szanować siebie w 2026 roku, musisz zacząć zachowywać się jak ktoś, kogo da się szanować. Nie perfekcyjnie, ale uczciwie. Nie musisz wygrać każdego dnia. Wystarczy, że nie zdradzisz siebie, bo ostatecznie nie przegrywasz wtedy, gdy upadasz. Przegrywasz wtedy, gdy przestajesz wstawać. I teraz zostawię cię z jedną myślą. Nie jako motywacją, jako wyzwaniem. Za rok o tej porze spotkasz siebie. W lustrze, w swoich wynikach, w swoim życiu. I wtedy nie będziesz mógł się okłamać. Pytanie brzmi tylko jedno. Czy ten człowiek będzie ci wdzięczny, czy rozczarowany? 2026 nadchodzi, a decyzja już zapadła. To ty ją właśnie podejmujesz.